Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam.
<laughs> 800 plus przyszli. My też dziękujemy. Spoko. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Dziękuję bardzo, dziękuję za wszelkie wsparcie i tak dalej, i tak dalej. Wyśpij się, Dachu, i pozdrawiam Magdę. Super. Trzymajcie, ja pozdrawiam moich widzów. Oglądajcie moje filmy, kochani. Od deski do deski. Do zobaczycha następnym razem. Narka. Degustacja dzisiaj była słaba. <laughs> Liczyłem na większą degustację. Dobranoc. <gasps> Oj ty! Gdzie mi tu? Po co tu przyszłeś? Co chcesz?